Na terenie kościoła pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Raciborzu odbyła się trzydziesta pierwsza edycja festiwalu Spotkałem Pana. Przez dwa dni w ogrodzie parafialnym odbywały się modlitwy, koncerty, warsztaty i zabawy dla dzieci. Organizatorem festiwalu Spotkałem Pana było Duszpasterstwo Młodzieży, parafia pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Raciborzu oraz Urząd Miasta Racibórz i Powiat Raciborski. Dwudniowa impreza gościła mieszkańców Raciborza w ogrodzie parafii w sobotę i w niedzielę.
To już trzydziesty pierwszy, więc mamy swoją jakby historię. Głównie są to wydarzenia muzyczne i tak staramy się, by każdego roku było, tak też jest i w tym roku, ale staramy się, by to, co jest zawarte w tym tytule Spotkałem Pana, było też przeżywane w innych wymiarach, stąd warsztaty muzyczne, wystawa obrazów pani Agnieszki, czy chociażby słowo, które tutaj jest głoszone. I to w tym roku jest tegoroczną propozycją tego festiwalu.
Dzisiaj tutaj z ciekawością rozglądam się po tym, jak e, przyjemnie, jak miło zorganizowany jest trzydziesty pierwszy już festiwal. I to trzeba chyba powiedzieć, że to jest jeden z najdłużej funkcjonujących w Polsce festiwali e, chrześcijańskich. I bez przerwy działa od trzydziestu jeden lat. Ja miałem też taki epizod naście lat temu, gdzie, gdzie faktycznie współorganizowałem bezpośrednio ten festiwal. Dzisiaj patrzę, ilu fantastycznych młodych ludzi jest zaangażowanych w to, żeby to wszystko wyglądało tak, jak wygląda. Jestem pełen podziwu dla takiego fajnego zespołu i dla tego wszystkiego, co robią. Cieszę się, że to trwa.
W sobotę podczas festiwalu można było zobaczyć wystawę obrazów Agnieszki Jasińskiej i pomodlić się razem z autorką obrazów i zespołem Błogosławiona. Kolejne atrakcje tego dnia to koncert Gabi Blachy z Martyną Sołtysik i Radkiem Pędziałkiem oraz warsztaty muzyczne dla dzieci. Dla dorosłych odbyły się warsztaty malarskie. Na zakończenie pierwszego dnia zgromadzeni wzięli udział w wieczorze uwielbienia. Drugi dzień festiwalu rozpoczął się konferencją. W tym dniu raciborzanie mogli korzystać z warsztatów muzycznych prowadzonych przez Kacpra Trelę, a następnie uczestnicy warsztatów zaprezentowali się podczas koncertu. Warsztaty malarskie dla dorosłych prowadzone były przez Agnieszkę Jasińską.
Te warsztaty mają bardziej na celu właśnie rozbudzenie takiej kreatywności, ale też może trochę wyciszenie się, czy w ogóle wzięcie do ręki pędzla. Niektórzy dorośli nie mieli pędzla od podstawówki.
W niedzielę wieczorem odbyło się uwielbienie z zespołem z parafii Matki Bożej Bolesnej z Nysy. Festiwal zakończył się koncertem G G Duo. Impreza była okazją do spotkań z modlitwą i kulturą dla całych rodzin z Raciborza.
Dzisiaj jestem również tutaj, e, aby też Rozpropagować ideę dekanalnego duszpasterstwa rodzin, bo tak się składa, że od kilku lat w Raciborzu takie duszpasterstwo rodzin działa. Z-, ono zostało utworzone, e, spotkania rodzinne, które są organizowane w ramach tego duszpasterstwa, odbywają się raz w miesiącu, najczęściej w klasztorze Anuncjata i to zos-, idea ty-, tych spotkań była skierowana właśnie przede wszystkim do młodych małżonków, do młodych rodzin.
Dwudniowy festiwal zgromadził na scenie muzyków, artystów i duchownych. Realizacja festiwalu była możliwa dzięki otrzymanemu dofinansowaniu oraz pomocy podczas organizacji imprezy raciborskiej młodzieży i harcerzy ze Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej.